Jeżeli w projekcie, przy którym pracujemy, chcemy połączyć do baz danych M S S Q L, to zazwyczaj do tego celu korzystamy z Entity Framework, za pomocą którego również możemy taką bazę utworzyć. Najpierw tworzymy naszą klasę dbcontekstu, później tworzymy klasy czy też encje, które reprezentują tabelę konkretnej bazy danych, a następnie tworzymy migracje, które odzwierciedlą schemat baz danych po stronie M S S Q L. Natomiast co w przypadku, kiedy dla nowo tworzonej aplikacji musimy skorzystać z istniejącej już baz danych? W takim przypadku również Entity Framework przychodzi z pomocą, a konkretnie za pomocą polecenia scaffold dbcontext. W tym materiale zobaczymy na przykładzie, jak za pomocą tego polecenia możemy utworzyć nasz dbcontext na podstawie istniejącej już bazy danych. Ten materiał jest częścią większego kursu Entity Framework, do którego serdecznie zapraszam, a link znajdziesz w opisie. Jeżeli jesteś nowy na kanale, to zapraszam do subskrypcji oraz kliknięcia dzwoneczek, po to, aby nie przegapić nowych materiałów oraz na serwer Discord, którego link znajdziesz w opisie. Przy podejściu Entity Framework Code First bazę na potrzeby naszego projektu tworzymy ręcznie sami, pisząc każdą linijkę kodu, która definiuje schemat, jak i relacje w tej bazie danych. Jednak czasem będziemy musieli utworzyć projekt dla istniejącej już bazy danych i tutaj może pojawić się pytanie, w jaki sposób podejść do tego typu problemu. Czy próbować również ręcznie tworzyć wszystko w poprawny sposób? Teoretycznie takie rozwiązanie by zadziałało, ale w praktyce bardzo łatwo się pomylić przy odwzorowywaniu konfiguracji, ale na szczęście jest na to łatwiejszy sposób. Entity Framework udostępnia nam polecenie scaffold dbcontext, które na podstawie istniejącej już bazy utworzy nam poprawnie skonfigurowaną klasę dbcontextu dla tej bazy danych. W celu demonstracji tej komendy przygotowałem jakiś zewnętrzny backup baz danych Northwind, którą przywrócę najpierw na mój lokalny serwer, a następnie zobaczymy, jak dla takiej bazy danych utworzyć dbcontext właśnie za pomocą polecenia scaffold dbcontext. Także najpierw, żeby przywrócić tą bazę danych na mój lokalny serwer, to w Management Studio kliknę prawym przyciskiem myszy na Databases, następnie Restore Database i tutaj wybiorę opcję Device, następnie kliknę Add i muszę wybrać dokładnie ten backup, który mam w folderze Restore. Także z tego folderu Restore wybiorę backup northwind kropka bak, kliknę OK. I jak widać, tutaj mamy informację o tym, że po zrestorowaniu tej bazy danych będzie to baza o nazwie Northwind. Także kliknę OK.
Jak widać, moja baza danych została zaimportowana poprawnie. Także może sprawdźmy jeszcze, czy rzeczywiście mamy tu jakieś dane. Przede wszystkim, jak widać, mamy sporo tabel, które zawierają sobie informacje o produktach, kategoriach, pracownikach, klientach oraz zamówieniach. Także może sprawdźmy, co kryje się w tabeli Products oraz ile mamy tych danych. Jak widać, przykładowo do produktu byłaby to nazwa, jakieś referencje do kategorii oraz dostawcy. Poza tym mamy jakieś opisy oraz wartości o cenie, ilości na stanie i ilości w zamówieniach. Natomiast jeżeli chciałbym sprawdzić, ile jest produktów w tej tabeli, to wystarczyłoby, że wykonałbym polecenie count z tej właśnie w tabeli w ten sposób. Jak widać, produktów mamy więcej niż sto sześćdziesiąt pięć tysięcy. Ok, także mając już tą bazę przywróconą na lokalny serwer, może przejdźmy do Visual Studio i postarajmy się tę bazę danych odwzorować za pomocą dbcontextu, używając polecenia scaffold dbcontext. A w tym celu może utwórzmy nowy projekt, w którym będzie zawierała się ta konfiguracja. Także kliknę prawym przyciskiem myszy na solucję, Add New Project i wybiorę tutaj zakładkę A S P kropka NET Core Web A P I i może nazwiemy ten projekt po prostu Northwind. Odznaczę checkbox Use Controllers i po prostu kliknę Create w ten sposób. Ok, także mamy już pusty projekt. Może zanim dodamy nasz dbcontext, to jeszcze pousuwamy przykładowe rzeczy z tego szablonu. I teraz tak naprawdę mamy projekt, w którym po prostu znajduje się podstawowa definicja Minimal Web A P I. Także pierwszym krokiem, aby odwzorować dbcontext na podstawie istniejącej już bazy danych, będzie oczywiście instalacja paczek związanych z Entity Framework oraz konkretnym providerem, którego chcemy wykorzystać. Także może zamiast instalować te paczki pojedynczo, to po prostu skopiujemy sobie wszystkie zależności do następujących paczek. Byłaby to paczka przede wszystkim Microsoft Entity Framework Core, natomiast paczka Proxies nie będzie nam tutaj potrzebna, także usunę ją. A poza tym potrzebujemy wskazać na konkretny provider, czyli w tym przypadku będzie to po prostu S Q L Server. I oprócz tego, jako że ja używam Visual Studio oraz narzędzi poprzez konsolę menadżera paczek, to również będę potrzebował rozszerzenia pod postacią paczki Tools. Także mając te trzy referencje w naszym projekcie, może zbudujemy ten projekt i ustawimy go jako projekt startowy. Także kliknę na niego prawym przyciskiem myszy, a następnie Set as Startup Project.
I teraz ostatnią rzeczą, zanim będziemy mogli wykonać polecenie scaffold dbcontext, będzie ustawienie poprawnego connection stringu w konfiguracji tego projektu. Także może podejrzymy, jak to wyglądało poprzednio. I tutaj po prostu mieliśmy sekcję configuration strings, w której znajdował się konkretny connection string do istniejącej już bazy danych. Także może skopiuję tą wartość i odpowiednio dostosuję ją w tym nowo utworzonym projekcie. Także tutaj nazwą naszego connection stringu będzie może po prostu Northwind connection string. Jak wiemy, baza danych, która się utworzyła, ma nazwę Northwind, także tutaj pod zmienną database oczywiście muszę to zmienić. Także teraz mamy poprawny connection string, który będzie łączył się z nowo utworzoną bazą danych. Ok, także teraz możemy już otworzyć okno menedżera paczek NuGet i tutaj wywołam następujące polecenie. Scaffold dbcontext i to polecenie przyjmuje kilka parametrów. Pierwszym parametrem będzie oczywiście wskazanie na connection string, który zawarliśmy w naszej konfiguracji. I teraz, aby to zrobić, to musimy tak naprawdę przekazać informację o tym connection stringu, który przekażemy przez wartość name w ten sposób. Także dla wartości name wskażemy, że nasz connection string znajduje się w sekcji connection strings i jest to nazwa Northwind connection string. Także oczywiście, jeżeli w inny sposób umieściłeś swój connection string, to tutaj odpowiednio musiałbyś dostosować ten parametr name. Natomiast drugim parametrem do polecenia scaffold dbcontext jest provider, którego chcemy wykorzystać do poprawnego utworzenia D B kontekstu. Także w naszym przypadku, jako że jest to S Q L Server, to wystarczy, że wskażemy właśnie na nazwę tego providera w ten sposób jako drugi parametr polecenia scaffold dbcontext. Natomiast trzecim parametrem, który w teorii jest opcjonalny, będzie folder, w jakim wszystkie utworzone klasy powinny się znaleźć po wykonaniu tego polecenia. I teraz w tym celu musimy już określić, że będzie to parametr output dir i tutaj możemy wskazać nazwę folderu, do jakiego zostaną wrzucone wszystkie utworzone klasy. Także może po prostu wskażemy tutaj folder entities w ten sposób. Ok, także mając już przygotowane polecenie scaffold dbcontext, którego przekazałem connection string, nasz provider oraz folder, do którego zostanie wrzucony wynik z tego polecenia, kliknę Enter. Jak widać w konsoli dostałem błąd, ponieważ nie zmieniliśmy jeszcze kontekstu wywoływania projektu, także tutaj oczywiście musimy zmienić MyBoards na projekt Northwind. Także jeszcze raz wywołam to samo polecenie.
I tym razem, jak widać, mamy już efekt, którym przede wszystkim jest klasa Northwind Context. Jak widać, to właśnie tutaj mamy przede wszystkim definicję wszystkich tabel oraz co więcej widoków, które zostały utworzone na podstawie istniejącej już bazy danych. Natomiast co więcej, tutaj w metodzie onModelCreating mamy tak naprawdę całą konfigurację wszystkich zależności oraz wszystkich ustawień, które, które znajdują się w bazie danych. Także przykładowo tutaj dla encji Current Product List mamy informację, że to tak naprawdę jest tabela z jakimiś dodatkowymi właściwościami na konkretnych kolumnach. Oprócz tego przykładowo, jeżeli spojrzymy na encję Customer, to tutaj oprócz podstawowej definicji kolumn oraz jej właściwości mamy też definicję relacji wiele do wielu w odpowiedni sposób. Także jak widać, Entity Framework wygenerowało nam klasę dbcontext, która tak naprawdę zawiera definicję wszystkich tabel oraz widoków, jakie znajdowały się w bazie danych, a poza tym mamy też poprawną konfigurację wszystkich kolumn oraz relacji, które w tej bazie danych istniały. Ok, także może jeszcze przetestujmy, czy naprawdę będziemy w stanie pobrać jakiekolwiek dane za pomocą tego nowo utworzonego dbcontekstu. Także może przejdę do klasy program. I tutaj najpierw w sekcji konfiguracji naszego projektu Web A P I dodamy sobie konfigurację naszego dbcontekstu, czyli klasy Northwind Context, i wskażemy, że chcemy używać naszego connection stringu, który ma nazwę Northwind Connection String. Natomiast jeżeli spojrzymy jeszcze na chwilkę do klasy Northwind Context, to tutaj, jak widać, oprócz metody onModelCreating, mamy też implementację metody onModelConfiguring, która po prostu wskazała na connection string, który był przekazany przez polecenie scaffold dbcontext. Także teraz, jako że całą konfigurację mamy już w klasie program, możemy pozbyć się tego override'u. Także usunę ten kawałek kodu i teraz po prostu w naszym programie dodam jakiś endpoint, za pomocą którego będziemy mogli się odwołać do kontekstu baz danych i pobrać przykładowo sto produktów. Także tutaj, jak widać, dodałem endpoint data, w którym to po prostu z D B setu product bierzemy sto produktów, a następnie zwracamy je do klienta jako wynik z wywołania tej metody. Także uruchomię program i wywołam endpoint data. Jak widać, w odpowiedzi mamy sto rezultatów produktów, czyli nasz dbcontext działa w poprawny sposób. Także podsumowując, za pomocą polecenia scaffold dbcontext będziemy w stanie utworzyć dbcontext dla istniejącej już bazy danych bez manualnej ingerencji. Entity Framework utworzy wszystkie encje, zdefiniuje je jako D B sety, a co więcej utworzy konfigurację zależności oraz relacji pomiędzy tymi encjami za nas.